What the f was that?
Witam was, drodzy widzowie, z tej strony Pan Wiaderko i to jest nowa seria American Truck Simulator. Tra Truck Simulator. Muszę przyciszyć trochę grę. O. I jest to seria też o tirze, którym trzeba dostarczać towary, towary tak jak Euro Truck Simulator. Jednak to się różni tym, że to jest nowsza gra od Euro Truck Simulatora. I rozpocznijmy więc nasz samouczek. Tak, poruszanie każdy zna. Więc ja to pierwszy raz gram, znaczy drugi raz, bo najpierw najpierw musiałem ogarnąć grę, ale już wiem, o co chodzi. I mogę rozpocząć grę. Kurde, ciężko tutaj. Dobra. Nie, jeszcze ściszę, bo za głośno moim zdaniem jest. O, teraz będzie dobrze. Wow, wow, wow. Dobrze. Właśnie wyruszyłem w moją pierwszą... No moją, kurde. O. Nie, jeszcze przyciszę gram. No chyba, że jest za dobrze. O. Teraz to już na bank będzie dobrze. Skręcam w prawo. O. I jak widzę, mamy do pokonania... Dziękuję. Mamy do pokonania trasę o długości czterech mil, czyli gdzieś tutaj pewnie będzie miejsce, gdzie kończymy towar. Kamera z wnętrza, kamera Enter. Skorzystaj z dostawcy drogowego F jeden. Przełącz między lusterkami bocznymi, czyli F jeden, F dwa.
Mhm. Dobrze, kumam, system operacyjny. Mapa nawigacyjna pokaże twoją miejscową, twoją obecną pozycję. F pięć. Yy, braciem przedstawiam ci nową grę, to jest najnowsza gra z tego roku chyba. American Truck Simulator to jest podróba jakaś Euro Truck Simulatora, ale fajniejsza i mniej zacinająca się, bo bardziej podrobiona pod Direct...
Tylko tego.
Przestań.
To już.
<laughs> Pod DirectX, a nie, nie słuchajcie mojego brata, wiem, że wy to lubicie, znaczy przynajmniej niektórzy to lubią. Yy, przełącz stronę karty opisu. F siedem. Okej, kontynuuj, zamknij samouczek, dobra, jedziemy. Uszkodzenia, F pięć. No, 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 o, F pięć. O. I mogę jechać. No chyba, że jechałem tam na czerwonym, ale... Dobrze. Stoimy na światło, bardzo mi się podoba ta gra. Ze względu na na przykład graficznych mi się podoba. Fajnie tu jest ogólnie grafika. Przedstawiona. Chwila, moment. Bo coś chyba zapomniałem. Aha. Aha, a, bo ja sobie <laughs> przełączyłem miejsce położenia actiona. Kurde. Nie wiedziałem, czy mi się kręci. Dobrze. A nie, czerwone jest. Ym. Ruszmy. A, cicho bądź na chwilę. Jedziemy. O, zielone, dobra. trzy, trzy mile, sześć minut. Przewidywa... O, jakiś fajny samochód. Ym, dobra. Jak widać, to jest bardzo podobne do Euro Truck Simulatora, jednak różni się paroma, paroma względami. Na przykład gra, położeniem. To jest w Los Angeles, a... Nie, w ogóle to jest gdzieś tam w Ameryce. A Euro Truck Simulator to jest Europa. Czyli euro. O matko. I tu w ogóle sterowanie też jest bardziej czułe. To może być minus, bo za bardzo czułe, ale cóż, im bardziej czułe, tym bardziej realistyczne. A nie, w drugą stronę. Dobrze. Zielone. No po co ja się zatrzymałem? Jedziesz ciszej. Tempomat? Działa tu tempomat? Nie. O. Yy, przepraszam. Yy, no jak się zakłada tempomat, no? Gdzie tu, gdzie tu jest manewr? O, tutaj dobrze.
Skręcę w prawo. I pierwszy towar uważam, u, będę uważał za zakończony. Podejść do bramy. A nie, nie tu. Kurde. Kto tu tak głupio to zrobił? Hmm. Będziemy tutaj. Aby przyjąć zleceniem. Zagrajmy bezpiecznie na razie, zagrajmy, bo zobaczmy mniej więcej. Powinno mi tu mapę pokazać, no no. O, jakiś facet se tu stoi nawet. Dobrze. I tam jest jakiś ktoś. F pięć. Aha. A mam, to muszę prawdopodobnie wjechać tu w prawo. Profesjonalnie. Tak, dobrze. Mówiłem. Wow, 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 wow. Dobra. <laughs> Nie przyznaję się do siebie, Enter. Albo nie, cofnę. Co ja w ogóle za miejsce wybrałem do parkowania? Mogłem automatycznie zaparkować i w ogóle w złym miejscu. <laughs> Ja się brat ze mnie śmieje, ja się nie dziwię, bo ja się sam dziwię, co robię. Boże drogi. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Tak, to parkowanie to, to, to totalna porażka. Nie dziwcie się mnie, bo ja pierwszy raz gram w tą grę. Nie, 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 nie.
Nauczenie
Nie wierzę. Ja nie mogę, po prostu ja nie mogę. Gitarka, gitarka, gitarka. Kurde, ja cały czas szuram. O, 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 już dobrze.
Drzewo.
Milimetry! O, już mi pasują.
Ciekawe, gdzie to jest.
Jeszcze trochę. <laughs> Nie no, to parkowanie to jest mistrzostwo świata chyba.
Znaczy, tam jego.
Bo to, co ja tu robię, to jest po prostu...
Dlaczego
Nie wiem, Alan, jak się automatycznie tutaj parkuje. Znaczy, Enter mogłem wcisnąć.
No,
Jedziesz, jedziesz, jedziesz. No, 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 no. Dam radę, dam radę.
Gdzie jedziesz w
O, jest, Enter, dobra, jest, wyrobiło się. Pokaż rezultat. Zobaczmy, co nam poszło. Ło, dwa na dwieście, mistrzostwo. Hardkorowo. Dobra. Aktualne zlecenie, wolno jak ptak. Tutaj czegoś takiego nie ma w Euro Truck Simulatorze. Tutaj gra się ładuje tak paskiem, takim cieniutkim.
Bam, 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 bam.
Tu jest moja beznadziejna firma Truck Headquarters.
Myślę.
Dobra, enter. Już to było to samo z Euro Trucka. Postęp swojej kariery. Dobra, dziękuję. Rynek pracy, szybkie zlecenie.
No to to
I zobaczmy, co macie do powiedzenia na tej grze. Dobrze, ja robię cięcie i wybiorę sobie tą mapę, żeby mi się szybciej załadowało. Powróciliśmy. Alan gadał sam do siebie. I będziemy je wyjeżdżać z trasy.
Gdzie?
A raczej z tego miejsca. O, dobrze. Nie, myślę, że się nie rozwalę, tak jak tam wtedy. Bo to wtedy było... To jest to samo miejsce, tylko że teraz... Nie, teraz też skręcam w lewo. Chamstwo. Chamstwo nie zna granic.
Spokojnie.
Dobrze. Już nie interfejsujmy się tym za bardzo. Patrz, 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 rozwali mnie? Wiedziałem. Czułem to w kościach.
Jeden.
A. Od razu lepiej, pojedziemy sobie tak poboczem, żeby nie było, że się wpycham w trasę. Dobrze, na ostro. Coś... <laughs> Dobrze. Jedziemy, jedziemy.
Dzisiaj rzadko mi tyle.
Te, wiem, to parkowanie było niezwykłe, jeżeli wam się spodobało. Na czerwono. Jezu! Jeżeli wam się spodobało tamto parkowanie, to polecam przyszłe oglądanie kolejnych odcinków, ponieważ będą zawierać tak hardkorowe parkowania jak tutaj.
Też polecam, dawajcie łapkę w górę.
Znaczy beznadziejne zarazem. Hardkorowe, a zarazem tak beznadziejne, że świat dotąd po prostu... Hmm, coś mi się tu tak nie podoba, tak za... Nie, co? Trzy tryby. Czerwone, pomarańczowe, zielone. No powinno się zaświecić.
Trzy dwie.
A? Muszę dokonać tu jakiegoś manewru wyprzedzania. Ten jakiś ciap tak jedzie. To mogę wyprzedzić go. Ło, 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 ło. Dobrze.
Nie
Ta hamulce, no nie wierzę. Jestem hamem. Po prostu stanąłem na skrzyżowaniu. Dobra, tymczasem F pięć. Nie, F trzy. Dobrze, wyłączę tę mapę. Bo chyba skręciłem w złą miejscówkę. No, jeden zakręt za, za wcześnie, ale tak też wyjedzie. A, dobra. Tak, tu w prawo, a potem w lewo. Po czym będziemy jechać prosto. Kurde, ciągle światła, no. Jak może być tyle świateł? To się w głowie nie mieści.
Dobra. Jakie chamy? Nie, trąbię, trąbię, jak oni... Jeżeli ja mam zielone, no to... Przepraszam bardzo, ale wyście powinni mieć państwo czerwone. I tak nie powinno się w ogóle wyjeżdżać. Dobra.
A on się chyba.
O. I wyruszamy w pierwszą trasę. Nie wiem jak długą, ale... Dobra, skupienie. Myszka, nie, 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 nie. Panuj ręko. Wiem, że można sobie ustawić czułość w ustawieniach, ale nie chce mi się teraz grzebać, a gra jest wciągająca.
Pewnie.
Aha. A, tu stacja benzynowa. Jak to miło z ich strony. Uff, czułość jest porządna, powiem wam szczerze. To tylko zawodowcy mogą z takim czymś sobie poradzić. I w ogóle co tu pisze? Fuel Economy cztery siedem M P G. Nie wiem, na czym to polega. Nie chcę wiedzieć. Kontrola wagi. Uuu. Trzeba zatrzymać ciężarówkę na platformie ważącej. No czegoś takiego w Euro Truck Simulator dwa nie było. Okej. Okay. Kontrola wagi została ukończona i chyba teraz mogę jechać w świat. Jak będą mieli mnie dość, to mnie puszczą. <laughs> I dobra. Od razu wam oznajmię, gdyż Luki Games... Jedź! No jedź, dziadzie parchaliski. No, no co to ma być? Jedź! Nie jestem aż takim chamem po... O, dzięki. Dziękuję. Dobry kierowca. Puściłem mu awaryjne na znak podzięki. dziewięćdziesiąt osiem stopni Fahrenheita czy kogoś takiego.
No.
Hmm? Dobrze. Jechaliśmy tutaj tak samo, tu jest tak samo beznadziejnie. Pod tą górkę zawsze się musi zamulać ten. Ta ciężarówka, ten pojazd.
Mamy, ale już pod górkę widzę, nie ma tu nigdzie. No, jedziemy. Z górki dla odmiany jest. Jak miło. Nasza zawodowa czułość da sobie z tym radę. Hmm? Jak tu widzę, zaktualizowany został główny kokpit użytkownika. Takie faj-, fa-, fajne są tam oznaczki prędkości i w ogóle tych innych bzdur. O, za chwilę osiągniemy maksymalną prędkość.
Ja zamknij drzwi.
I czułość, naprawdę mówię wam. Polecam, jeżeli ktoś chce się wciągnąć, to mówię wam, czułość jest niesamowita. Hmm. Jakieś zakręty widzę. Tra, traki, truckie, traki. Znaczy jakaś miejscowość z tego co widzę. I właśnie ją minęliśmy, a tymczasem jedziemy autostradą w świat. Hmm. Fuel economy nam się zwiększa. Tylko gdzie tu jest poziom paliwa jeszcze ogarniemy w tym kokpicie. Hmm. Tu jest płyn chłodzący. Tu jest temperatura oleju. Nie widzę tu nigdzie, gdzie tu jest poziom paliwa. Benzyny. Widzę nawet chyba... A, nie, A B S-a nie widzę. A, tu jest paliwo, dobra, na samym dole. Pomiędzy prędkościomierzem a obrotomierzem. Tyle dobrego, że tu przynajmniej nie ma tego kretyńskiego tempomatu. O, ale zawodowo normalnie. Tutaj widzę, że ten prędkościomierz mil na godzinę. On tutaj nie, nie wyrabia. Jak się jedzie więcej niż chyba osiemdziesiąt na godzinę, z tego co tu widzę, to nie pokazuje większej prędkości, tylko obrotomierz nam zwiększa moc. Hmm, tak. Ewidentnie. Mogę nawet włączyć F trzy, żeby sprawdzić, czy mam rację. Kurde, naprawdę to nie jest fajne. Ale siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć. No i tak się będzie rozpędzał dalej. O. I tu w prawo.
No przesadziłem z tym spowolnieniem. Może nie. Dobrze, wyrobiliśmy się. Speed limit pięćdziesiąt pięć na kilo-, na mil na godzinę. Dobrze, będziemy się starać trzymać, bo tu pewnie... Nie znam tej gry, mówię wam, i pewnie będą tu fotoradary będą. I będzie kiepsko, jak tych mandatów nałapię. O, już, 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 już się rozpędza. No. Tam coś stoi. A nie. Tam jest kierunkowskaz. San Rafael. Ło, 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 ło! Tu było czerwone światło. Tak. Proszę panie. Nie zorientowałem się, że tu czerwone światło jest. Aha, bo ja na ręcznym jadę, jak jestem tępy. O. No, jedziesz, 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 jedziesz. Przepraszam. Nie planowałem tego. Jakbym wiedział, że tu czerwone światło, ale mówię, pierwszy raz to gram. Zero, zero, zero ogarnięcia mapy. Zero. Wszystkiego. Mamy city limit czterdzieści pięć na godzinę. Albo czterdzieści, nie przyjrzałem się dokładnie. Skręcamy w lewo, łączę kierunkowskaz dla bezpieczeństwa. A to fuel economy to dalej nie wiem, co to jest. Trzeba będzie pewnie coś z, z ekonomią, oszczędzanie ener-, energii, paliwa i tego typu cuda na kiju. Garaż, bar.
Ban.
W lewo, w lewo, gdzieś tu trzeba, tu w lewo. No myślę, że tu już nie będzie problemu z wjazdem w przodu. Hm. No to no pewnie, że tu nie będzie problemu. Tak stanąć to będzie prościzna.
No, działa.
O, mówiłem, mówiłem, że to będzie prościzna.
Będziemy odwrotnie.
No nie, no jeszcze. Dobra. O, gitara, T. Wczepianie naczepy. I to by było na tym, w tym pierwszym odcinku American Truck Simulatora. Jeżeli wam się spodobało... Nie, nie, nie narobiło drugiego poziomu. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, udostępniajcie innym i subskrybujcie mój kanał po więcej. Do zobaczonka, cześć, hej.